Co? Już? Dostał? A, tam jest na dole. Tam jest ich sporo, że tak rzeknę. I to jest tak zwana pierwsza fala, znaczy albo pierwsza ochrona, jak kto woli, tak? Ontiverosa. W momencie, gdy ich wszystkich rozwalicie i będziecie zbliżać się do ambasady, znaczy do ambasady, co ja pieprzę, do tego budynku, tak, do tych ruin, zrespawnuje się druga grupa i ona jest właśnie znacznie gorsza. Oni już nie wybiegają tutaj, gdzieś się nie chowają, tylko siedzą właśnie w tym pieprzonym budynku, dlatego jeśli zabieraliście ze sobą granaty, szyszki, tak, to bardzo fajnie. Możecie ich obrzucać granatami, możecie ich ostrzelać z granatników, co zakładam, że też będziecie robić, bo na pewno zabraliście co najmniej jednego albo dwóch gości, którzy mają granatniki, tak. O, ten tu leży, ale mi się nie podoba tamten obszar. Wydaje mi się, że tam ktoś jeszcze jest. No, takie dziwne... Mam takie dziwne wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. <laughs> Okej, został jeszcze jeden za tym, ale nim się zajmiemy później. Bo on mnie nie zobaczy. Dokładnie, on mnie nie zobaczy. Za to zobaczy mnie. Gdzie jestem? O, tam jest działko, tam jest gościu, widzicie? Dobra, działka nie ma. Szukamy pacjenta z RPG. Dostał. Pięknie. Ostatnie zagrożenie, czyli pacjent na dole. Trochę go ciężko... A, tu jest nawet dwóch. O, to nie fajnie jest w tym momencie. Chyba, tak mi się zdaje. Czy ja tam kogoś nie widzę? Nie. Wydawało mi się. Cholera, jak ich teraz zajść? To mi się bardzo nie podoba, bo to jest... Aha, to jest pierwszy. Miałem wam pokazać, cholera, z tego wszystkiego zapomniałem. A to jest drugie bardzo dobre miejsce do snajperzenia. Tylko właśnie różnica polega na tym, że nie biegniecie tam, tylko chowacie się tutaj. Tak? To jest lepsze, znaczy znacznie lepsze to jest, no. Możecie też próbować przejść z tamtej strony, tak? Nikt wam nie broni, żeby nie zajść ich na przykład od drugiej mańki, tak? Pamiętajcie, to jest Ghost Recon Advanced Warfighter. Tutaj macie dowolność, jeśli chodzi o planowanie akcji. No. Teraz tak, czy ja się za czymś schowam? Tam chyba coś jest, tak mi się wydaje przynajmniej. Coś tego jest, majonez.
Trzeba tych gnojków ściągnąć, bo... Aha, no dobra, to z tej strony też gówno widzę. Się tak nie bawię. Stój! Szalony! Jest, dobra. Okej, przynajmniej jednego z głowy. Drugiego z głowy. Pięknie. No i teraz zaczynamy ostatnią batalię. Kurde, miałem takie wrażenie, że tutaj ktoś był. Ha! No to gówno widać. Z tej strony. Podejście do nich od martwej strony to, powiem wam, jest bardzo dobry pomysł. O, już się pokazali, bardzo dobrze. Już się pokazali. Ciekawe, czy ja będę widział tę ruinę. A, i tu jest jeden na górze, okej. Aha, ha, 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 ha. To bardzo śmieszne, to jest bardzo śmieszne. Tak, i teraz jest pytanie, jak ich cholera podejść, nie? Oni są tutaj dosyć ciężko uzbrojeni, powiem wam, i naprawdę można dostać niezłe kuku. Dobra, na co ja mam w ogóle widok teraz, tak? Czy... Aha, bo te mi zasłania. Aha, no dobra, to już wiem, co mi zasłania. To bym musiał się oddalić, ale to jest... Aha, ha, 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 to jest niebezpieczne. To bardzo niebezpieczne. Dobra, pieprzyć to. Heh. Jest, dobra, jest jeden, jest drugi, pięknie. Zdjęty. O, a drugi koleżka jest na jego miejscu. Heh, rewelacja. Panowie, normalnie współpracujecie ze mną, że masakra.
A duż tą giwerę. Po co się napinasz, chłopcze? Tak oberwiesz w cymbał. Uważajcie właśnie na takie, jak będziecie wchodzić do ambasady, bo musicie prędzej czy później tam wejść, tak? Na takie rogi właśnie, na takie załuki. Oni się właśnie chowają, skurczybyki. I można oberwać kulencję, tak. Już spokój. Piknie. Fantastico. Szukamy jakichś ofiar, ale chyba nikogo tu nie widzę. Czy tu jest w ogóle gdzie się schować? Przepraszam, ja w mordę bardzo. Nie, wybiegam prosto na placyk. No to ładny gnój. No się wpieprzyłem. Może kogoś stąd wypatrzę jeszcze. He, fajnie by było. Wydaje mi się, że nikogo nie ma. W przeciwieństwie do tego, co myślicie, te ruiny nie są puste. Jeszcze ich jest tutaj sporo. O, proszę bardzo, proszę bardzo. O, już są na dole. Nawet dwóch jest na dole. Ha! Nie podoba mi się to. Jak cholera mi się to nie podoba. Czy ja tam nie widziałem kotycka? Nie. Tam jest jeden, dobra. No i gdzie się jeszcze nie schowasz, no? O rany. No, zwariował gość. Ha. Dobra, ale stąd to ja go nie trafię. Przynajmniej, tak mi się wydaje. Tu mi zasłaniają te pieprzone.
No, to mi zasłania. A nie, cholera, patrzcie. Ale jaja. Tak, a, to sobie trafiłem. A jak go trafię w nogę, to będzie fajnie. Okej, zdech na szmacie. Teraz najgorsza część właśnie, szturmowanie budynku. To jest normalnie takie ścierwo, że masakra. No i co jeszcze? Orzesz ty w mordę. Tam jest coś lub tam jest ktoś. Pytanie, skąd on strzelał? Z góry, z dołu? Nie mam zielonego pojęcia. Może go stąd wypatrzę. Zobaczymy. Ech, to jest najgorsza część misji. Normalnie nie cierpię tego. Nie, tu chyba nikogo nie ma. Chociaż. Chociaż może. Problem polega na tym, że go w ogóle nie widziałem, tego gnoja. Dobra, zobaczymy, czy kogoś stąd wypatrzymy. Tam nie ma nikogo. Skąd on strzelał? Tam jest, dobra. Oki. Dobra, aj. Normalnie. Zrobię manewr trochę ryzykowny.
Ale zobaczymy. Wycofam się dookoła i zobaczymy, czy kogoś jeszcze przyfiluję. No nie jestem do końca przekonany, czy to szturmowanie z tej strony jest dobrym pomysłem, bo oni się trochę inaczej ułożyli niż przeciętnie mają. W zwyczaju. O właśnie, o właśnie, o właśnie, o właśnie. Co to strzelało? Skąd to strzelało? Która dziwka śmiała podnieść na mnie broń? Z MP5 strzelał Menda. Co? Schowałeś się teraz, tak? Cwaniaszku. O, jest, tam był. No weź, pokaż się jeszcze raz. Kozak cholerny, no. Tam jest jeszcze jeden. A, jednak wycofanie się było dobrym pomysłem. Jest jeszcze jeden. Moglibyście się skończyć, bo mam tylko już 9 pocisków. O, chciałbym was wszystkich wyrąbać w kosmos. No. Zanim mi się skończą, bo nie uśmiecha mi się łażenie z beretą do was. Okej, spieprzamy. Jak najdalej, poza strefę rysowania. To jest taka strefa rysowania w ogóle w Warfighterze. A, to dobra, nie będę o tym teraz gadał. Powiem wam przy okazji, jak będę słowo końcowe mówił. O, właśnie, to wtedy niech mi ktoś przypomni, to wam powiem. O co tutaj, come on. Jest jeszcze jeden.